Dzień dobry, Monika Ordowska, Łowcy Nagród. Witam Was bardzo serdecznie i już zachęcam do wspólnej zabawy. Kochani, jeśli chcecie powalczyć o pieniądze, to bardzo poproszę reżysera o pokazanie zagadki na ekranie. Na razie pokazało się 50 zł. Odczytaj dwie nazwy zwierząt. Coś nowego. Pierwszy raz, kochani, widzę zagadkę tego typu. Mamy podanych kilka liter i musimy uzupełnić puste rubryki literkami, nie wiedząc oczywiście, jakie te literki są, bo nie mamy żadnej puli liter, z których możemy sobie te literki wybrać. Mam nadzieję, że sobie z tą zagadką szybciutko poradzicie. Wiem, że zaczynamy od literki A, druga jest N, ostatnia A w pierwszym słowie, a w drugim słowie pierwsza P, druga E, ostatnia N. Wiemy, że układamy nazwy zwierząt. Wiemy również, że liczba liter musi się zgadzać z tymi polami, które widzimy na ekranie. Mam nadzieję, że ktoś z Was szybciutko rozwiąże tę zagadkę. Jeżeli masz prawidłową, kompletną odpowiedź, czyli obydwie nazwy, szybciutko wybierz numer 704 304 304. Czekam już oczywiście na pierwszego zwycięzcę, a w międzyczasie tradycyjnie przypominam zasadę. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają skończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasz numer. Szczegóły znajdziesz w regulaminie na www.łowcynagród.com. No dobrze, formalności za nami, no a teraz czekam na mojego pierwszego zwycięzcę. Kochani, jeżeli chcecie rozwiązać tę zagadkę, chcecie powalczyć o 50 zł, jest taka szansa w tej chwili. Mam nadzieję, że jedna przygotowana osoba po prostu błyskawicznie się zmobilizuje, wybierze numer, poda mi prawidłową odpowiedź na antenie, a za chwilkę będzie się cieszyła z 50 zł. No nie wiem na razie, jakie to nazwy zwierząt, chociaż reżyser mówi, że to jest najprostsza zagadka w dzisiejszym programie, także ktoś się musi sobie z nią poradzić. Czy ktoś spróbuje, czy ktoś temu zadaniu sprosta? No na pewno za chwilkę powinnam usłyszeć mojego zwycięzcę, bo jeżeli chodzi o te pierwsze zagadki, to naprawdę szybciutko je rozwiązujecie. No to jak? Kto spróbuje? 704 304 304 to numer telefonu, który należy szybciutko wybrać, jeśli chcecie powalczyć o 50 zł.
No, jedna przygotowana osoba. Czy jest jedna taka osoba przed telewizorem, kochani? Pierwsza nazwa zwierzaka zaczyna się samogłoską A. Co to może być za zwierzak? Druga P. No wydaje mi się, że to nie jest najprostsza zagadka. No gdybyśmy mieli jakąś pulę liter albo musieli na przykład odczytać jakieś słowa, a tutaj tak, nie dość, że mamy dwa słowa, to jeszcze nie mamy żadnej puli liter, z których możemy sobie wybrać te literki, które należy wstawić w te puste pola. No ale mimo wszystko trzymam za was kciuki, mam nadzieję, że jedna osoba sobie z tą zagadką błyskawicznie poradzi. Kto spróbuje? Kto jest przed telewizorem? 704 304 304. Kochani, jeśli chcecie rozwiązać tę zagadkę, no to trzeba być teraz przed telewizorem. Ja wiem, że jest piękna pogoda, jest bardzo ciepło, ale naprawdę spacer można przełożyć na przykład na wieczór. Myślę, że nawet fajniej, bo będzie tak bardziej romantycznie. Ja myślę, że nasz reżyser z przyjemnością na spacer wieczorem by wyszedł, natomiast teraz na pewno by z domu nie wychodził. <laughs> No, szybciutko. Kto spróbuje, kto powalczy, jest szansa na 50 zł. Jeżeli znasz prawidłowe rozwiązanie, po prostu weź telefon komórkowy albo telefon stacjonarny i błyskawicznie wybierz numer 704 304 304. Kto spróbuje? No rozwiążmy tę zagadkę, kochani, to jest zagadka tylko i wyłącznie na rozgrzewkę. No i chciałabym jedną osobę już przygotowaną usłyszeć. Jeżeli przed telewizorem w tej chwili jest jedna przygotowana osoba, to naprawdę nie traćmy czasu. Możecie szybciutko trafić do studia, rozwiązać tę zagadkę i zabrać pieniądze, a za chwilkę przejdziemy do zagadki zupełnie innego typu, zagadki na pewno trudniejszej, bo tak to w naszym programie jest, że zazwyczaj te pierwsze zagadki są bardzo proste, a każda kolejna jest coraz, coraz trudniejsza. Jeżeli znasz prawidłowo... Halo, dzień dobry.
Witam, pani Moniko.
Poproszę o odpowiedź.
Pelikan i antylopa.
Sprawdźmy. Pasuje. Reżyser mówi, że bardzo, bardzo dobrze. Jest to prawidłowe rozwiązanie. Czekam jeszcze na pokazanie tego rozwiązania i liczę te literki, ale wszystko się zgadza świetnie. Pan właśnie wygrał 50 zł. Bardzo panu gratuluję. No i teraz przejdźmy do kolejnej zagadki. Szybciutko poproszę o pokazanie zagadki na ekranie, tak żebyśmy nie tracili czasu. Kochani, kolejne pieniądze do wygrania i kolejna szansa na rozwiązanie zagadki, ale widzę, że jest trudniej. Trzy imiona tym razem. <clears throat> No i co my teraz tutaj mamy? Wszystkie imiona zaczynają się od literki A. Pierwsze jest najkrótsze, kończy się samogłoską I, drugie jest już troszkę dłuższe, kończy się samogłoską A, a ostatnie kończy się literką Z. Jeżeli znajdziesz prawidłową odpowiedź, to zgłoś się do studia, ale No nie wiem, no jeżeli ktoś zna prawidłową odpowiedź, no to zapraszam do studia, kochani. Jest szansa na wygranie kolejnych pieniędzy. Tylko bardzo proszę, wybieramy numer telefonu do studia dopiero jeśli będziecie znać prawidłowe rozwiązanie, dobrze? 50 zł do wygrania, 3 imiona. Czy ktoś z was powalczy? No mam nadzieję, że ktoś sobie rozwiąże tę zagadkę. Ja wiem, że będziecie potrzebować troszkę czasu, ale halo, dzień dobry.
No dzień dobry.
Poproszę o odpowiedź.
Nie wiem, Agnieszka na pewno będzie. Boże, nie wiem, nie będę strzelał, nawet nie wiem.
Kochani, czyli pan nie ma przygotowanej kompletnej odpowiedzi. No i właśnie przed chwilką o tym mówiłam. Jeżeli nie znacie odpowiedzi, to nie wybieramy numeru. Jak widzicie, tutaj można spokojnie trafić bardzo, bardzo szybko. Dlatego, jeżeli uda wam się rozwiązać tę zagadkę w całości, będziecie mieć przygotowaną kompletną odpowiedź, a więc 3 imiona, dopiero wtedy szybciutko wybieramy numer. Bardzo się cieszę, że pan tutaj do mnie trafił, bo coś się działo. No fajnie, tylko że z drugiej strony mam nadzieję, że ktoś rozwiąże zagadkę w całości, dobrze? 50 zł do wygrania, no i czekam oczywiście na mojego kolejnego zwycięzcę i kolejnego gracza. Jeżeli ktoś z was rozwiąże zagadkę, serdecznie zapraszam. 704 304 304. No, szukamy, szukamy. Dopiero jeśli macie przygotowane kompletne rozwiązanie, wybieramy numer telefonu do studia. Czy możemy się tak umówić? Jeżeli jeszcze nie masz przygotowanej odpowiedzi, to nie wybieraj numeru. Po pierwsze, no na pewno nie wygrasz pieniędzy, także bez sensu. A po drugie, blokujesz nam otwartą linię i kolejna osoba nie może trafić. Co prawda, jest to zagadka takiego typu, no tak mi się wydaje, tutaj jest dość dużo tych imion do ułożenia, bo aż 3 i mało literek reżyser nam pokazał, bo tylko po 2 literki w każdym imieniu. W związku z tym wydaje mi się, że nawet jeżeli pan tutaj ze mną rozmawiał na antenie, to i tak nikt nie miał tej odpowiedzi przygotowanej, także nic się nie stało. Natomiast jeżeli teraz by na przykład ktoś wybrał numer, to już takiej pewności nie mam. Jeżeli ty zablokujesz otwartą linię i podasz mi jedno imię, no to tak, ja nie podzielę tej wygranej na 3, nie podzielę jej na 2, nie podzielę jej nawet na 15, a ty nie wygrasz tych pieniędzy, a kolejna osoba w związku z tym w tym czasie trafić do studia nie może. Dlatego bardzo proszę, jeżeli masz przygotowane kompletne rozwiązanie, dopiero wtedy wybieramy numer telefonu do studia, zgłaszamy się, 50 zł do wygrania, czekam oczywiście na kolejnego gracza. Bardzo się cieszę, że miałam już kilka osób, które trafiły do studia. Jeden pan oczywiście zabrał już pieniądze, teraz czekam na kolejną osobę. Kochani, jest szansa na wygranie pieniędzy, jeżeli jesteście akurat w domku, bo reżyser powiedział, że z przyjemnością by wyszedł na spacerek, ale dopiero wieczorem. <laughs> A może wy właśnie teraz jesteście na spacerze.
No to na pewno takie osoby szansy na wygranie pieniędzy nie mają. Natomiast jeżeli jesteście teraz w domu, będziecie jeszcze przez jakiś czas, bo program nie jest, niestety w nieskończoność trwał nie będzie. Program ma ograniczone ramy czasowe. No to ja serdecznie zapraszam do wspólnej zabawy. 50 zł na razie do wygrania. No i powalczmy, spróbujmy. Jeżeli masz problem, to weź kartkę, długopis, rozpisz sobie te puste pola, rozpisz sobie te literki, które są już podane. <laughs> No tak, no bo trzeba się upewnić, jeżeli chodzi o liczbę liter, prawda? No dobra, kochani, walczymy o 50 zł. Trzy imiona należy mi podać, kiedy traficie do studia. No i powalczcie, spróbujcie tę zagadkę rozwiązać. <laughs> No, kto spróbuje? Czy jest jedna przygotowana osoba? Szybciutko, kochani. Jeżeli znacie prawidłową odpowiedź, to po prostu błyskawicznie wybieramy numer telefonu do studia 704 304 304. No i oczywiście czekam już na mojego zwycięzcę. Kto spróbuje? No widzicie, trudniejsza zagadka niż ta pierwsza, co? Ale może jedna przygotowana osoba. Kto spróbuje? Kto powalczy? Jest szansa, kochani, na wygranie pieniędzy, tylko ktoś z was musi szybciutko się do mnie zgłosić, musi błyskawicznie wybrać numer. Jeżeli znasz prawidłową odpowiedź, to zapraszam. Jeżeli jeszcze nie znasz, to nie wybieraj numeru, bo może być taka sytuacja, jaka była przed chwilką. Pan trafił do studia, bo z tym nie ma problemu, ale nie był w stanie mi odpowiedzi podać. No, kto spróbuje? 704 304 304. 50 zł do wygrania. 704 304 304. To ja się boję, co będzie z kolejną zagadką, jeżeli z tą zagadką sobie nie radzicie.
Kto spróbuje, kto powalczy, kto zgłosi się po pieniądze. Teraz walczymy o 50 zł. Kolejna zagadka może być jeszcze trudniejsza. Dlatego ja na waszym miejscu na pewno bym nie traciła czasu. Jeżeli znacie prawidłowe rozwiązanie, to po prostu szybciutko wybierzcie numer, zgłoście się do mnie do studia i zabierzcie pieniądze. 50 zł za rozwiązanie tej zagadki, ale uwaga, trzeba mieć przygotowane kompletne rozwiązanie, a więc te trzy imiona. Wszystkie zaczynają się samogłoską A. Kto spróbuje? 50 zł do wygrania, należy odczytać trzy imiona. Czy jedna osoba może się teraz szybciutko do mnie zgłosić? 704 304 304. No, jedna przygotowana osoba. Ja naprawdę nie szukam tłumów, no ale widzę, że tłumy tutaj do mnie nie dzwonią dzisiaj, mimo tego, że można trafić bez żadnego problemu. Nie wiem, może wszyscy rzeczywiście poszli sobie na spacer. Jest w sumie piękna pogoda, więc wcale wam się nie dziwię, ale z drugiej strony, jeżeli jest szansa na wygranie pieniędzy, to ja na waszym miejscu teraz bym siedziała przed telewizorem, wzięła kartkę, długopis, rozpisała sobie te literki, które widzimy, rozpisała sobie, napisała sobie i liczbę tych pustych pól i pokombinowała, wzięła jakiś kalendarz, poszukała jakichś imion, przede wszystkim poszukała w głowie, może kogoś poprosiła o pomoc, tak żeby powalczyć o pieniądze, a na spacer można wyjść później, prawda? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę o odpowiedź.
Antoni, Agnieszka, Apoloniusz.
Bardzo, bardzo dobrze. No i tak się rozwiązuje zagadki w naszym programie. Antoni, Agnieszka, Apoloniusz, 50 zł oczywiście dla pani. Bardzo pani gratuluję. No i teraz możemy przejść do kolejnej zagadki. Bardzo się cieszę i strasznie jestem ciekawa, co tym razem dla nas reżyser przygotował. No i co my tu mamy? 5 nazw państw. Cudownie. <laughs> Cudownie. Jeszcze tylko jedne literki nam, pierwsze literki, na szczęście pierwsze nam reżyser podał. Gdyby nam podał ostatnie, to w ogóle by był problem. No ale widzieliście, że w poprzedniej zagadce były imiona, czyli była to zagadka łatwiejsza. No i były tylko trzy. No i były podane po dwie litery w każdym słowie. A teraz i tak mieliście problem, prawda? Był telefon, w którym nie usłyszałam kompletnej prawidłowej odpowiedzi. No a później długo, długo czekałam. No a teraz patrzę na ekran, bo też mam ekran, kochani, w studio, więc sobie podglądam, na czym te zagadki polegają. I jestem naprawdę bardzo zaskoczona, że reżyser pokazał tak trudną zagadkę o tej porze, nie mając pewności, jak wiele osób jest przed telewizorem.
Tym bardziej, że jest jeszcze dzień normalnie, kiedy pracujemy, prawda? Więc o tej porze część osób jest na przykład w pracy, a te osoby, które mają jeszcze wolne albo już wolne, no to starają się wykorzystać z dnia, wykorzystać ten czas wolny. Na przykład wyjść sobie na spacerek, jest piękna pogoda, albo biegają, chodzą z pieskiem na spacer. Może część osób jest na przykład na basenie albo na siłowni. No właśnie, więc nie wiem, czy to nie jest za trudna zagadka. Nazwy państw? Ja z doświadczenia wiem, że te nazwy państw nie idą wam najlepiej, a jeszcze tak trudna zagadka, gdzie mamy tylko podane pierwsze litery i jest tak dużo nazw państw do rozszyfrowania? No nie wiem. No tutaj na pewno przyda się kartka, bo jak sobie tak wymyślicie jedną nazwę i nie zanotujecie, to możecie zapomnieć po prostu, jaka to była nazwa, więc weźcie kartkę, długopis, rozpiszcie sobie nazwę, którą uda wam się ułożyć. No i zapisujcie tak każdą kolejną, którą uda wam się rozszyfrować, jeżeli będziecie mieć prawidłowo.